Twoja biała kanapa wygląda tak jak ta, nosi plamy spożywcze, ślady po psie czy flamastry po dzieciach. Zapraszam serdecznie, dzisiaj będziemy taką kanapę reanimować. Zobaczycie krok po kroku, co będzie się działo. W pierwszym etapie odkurzamy naszą kanapę. Jest to niezwykle ważny element, ponieważ większość zabrudzeń jest nierozpuszczalna w wodzie. Po odkurzaniu równie ważny element, mianowicie nanoszenie prespraya. On rozpuści nam wstępnie zabrudzenia, a później zaczniemy pranie ekstrakcją. Wlewamy środek piorący i zaczynamy pranie ekstrakcyjne. Tutaj ważne, żeby zacząć to jednak od boków, od tyłu, później oparcie. Bierzemy ekstrakcyjnie do czystej wody oczywiście. Za koleją, później będziemy przechodzili sobie do prania siedziska i wszystkich trudnych zabrudzeń z użyciem odplamiacza. Ważnym elementem jest zabezpieczenie podłogi. Zwróćcie uwagę, że mamy ręczniki rozłożone. Czasem klienci sugerują, że może jakąś folię rozłożyć, ale, ale wierzcie mi, że nie jest to dobry pomysł. Jednak z doświadczenia wiem, że ręcznik sprawdzi się najlepiej. Za chwilę przejdziemy do najtrudniejszego miejsca kanapy, mianowicie do plam z flamastrów. To jest właśnie to miejsce. Zobaczycie, jak długo będę się tu męczył. Naprzemiennie stosuję odplamiacz, prespray, znowu pranie ekstrakcją i tak kilka razy aż do usunięcia plam. Jesteśmy na półmetku pracy. Zobaczcie, ile wody mamy z tej połówki kanapy. Dolewamy i lecimy dalej. Zaczynamy pranie siedziska. Jest to najistotniejszy element naszej kanapy i zarazem najbardziej brudny. Tutaj mieliśmy dokładnie te same plamy, dodatkowo ślady po psie. Niemniej jednak stosowaliśmy tą samą procedurę, odplamiacz naprzemiennie z presprayem. Finał finałów udało się to wszystko ładnie uprać. Kanapa odplamiona i uprana. Teraz przepłuczemy ją czystą wodą z dodatkiem płynu zapachowego. Nasza praca niemal skończona. Pozostało ułożyć włos kanapy w jedną stronę. Pamiętacie, jak ta biała kanapa wyglądała na początku? Teraz wygląda niemal jak nowa. Jeśli macie podobny problem u siebie w domu, to zapraszam serdecznie. Szoruj kropka p l.